Powinieneś wygrać, masz lepszy strzał. O fuck! Siemanko wszystkim, z tej strony Pingwin i witam was na minigame P V P, która jest naprawdę zarąbista mapka. Jestem dzisiaj z Deltim.
No siema, witam was.
I Delti nam opowie, e, o co chodzi w tej mapce, ponieważ on ją znalazł.
No, no tak, no więc tak, ogólnie mapa nazywa się P V P Minigame, jest y, autorstwa P L Michusa i działa na takiej zasadzie, że mamy trzy tryby gry.
Mhm.
Jest to Bow P V P, czyli jak sama nazwa wskazuje nauki, e, Knockback P V P, czyli to jest na takie po prostu odpychacie, nie?
Mhm.
I tam są dziury i tak dalej, więc no taki strategiczny P V P oraz One Shot P V P, czyli po prostu oczywiście bow, czyli zabijamy za jednym strzałem.
Mhm.
I teraz tak, tutaj są informacje na temat autora, okej.
O. Już pokazałem tutaj. Pokazałem tutaj wszystko. No.
No i tutaj jest Bow in Bonus Map. To jest
A co to robi właśnie?
bonus map, to jest jakaś bonusowa mapa. Nie wiem, czy to, to chyba jest jeszcze, wiesz co, w trakcie robienia, wiesz?
O, o, okej. Czaję, czaję teraz, czaję, widzę.
No. Bo, bo właśnie jak ten, jak sam widziałeś, gdy wbijaliśmy, był tutaj twórca, no nie?
Mhm.
Czyli Michus i coś tam, coś tam sobie ogarniał, nie?
No był.
I poszedł, żeby nam nie przeszkadzać, co jest w sumie też spoko nawet z jego strony.
<laughs>
Ale dobra, no to chyba zaczynamy, nie?
Okej. Okay. A ludzie będą mogli ściągnąć tą mapkę?
Tak, ona jest na kanale Michusa, nie? To tam potem dasz najwyżej w opisie, nie?
Okej, spoko. No to dam link w opisie. Okej, zaczynamy. Zaczynamy. Dzisiaj gramy na jakim?
Dobrze, wybieraj tryb, wybieraj tryb. Jaki, jaki będzie u ciebie?
Um, bow P V P, knockback P V P, one shot.
Powiem ci tak, to jest fajne. One shot bow P V P.
Co?
Pa- mhm.
One shot bow?
Zajebista mapa jest ogólnie.
Okej, no to kto pierwszy do trzech zrobimy, co?
Okej, spoko.
Okej, no to dajesz.
Nie ma problemu.
Idę za tobą. O Jesus!
No, teraz nas przerzuca.
<laughs> Będzie ciekawie.
Mhm, ekwipuje, ekwipuje nas w ten, ten i ciśniemy, no nie?
Wow! Mam jakąś zbroję. Nice!
Tak, tak, tak. To wygląda super, żebyśmy się po prostu wyróżniali na tej mapie, nie?
Uuu.
W jakiś sposób.
Mhm.
Ogólnie e, mapa działa na takiej zasadzie, że jest lód, no nie? Co wprowadza taki y, szybkość w trakcie sprintu, e, gdy skaczesz, nie?
Gdzie on jest? Aha, no tak.
I to jest fajne. O, widzę cię.
Co? A!
<laughs>
Nie! Kto pierwszy do trzech?
Okej.
Możecie za... Oh my god! Możecie zagłosować, kto myślicie, że wygra. O, już po mnie. Już czuję, że po mnie.
Nie, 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 spokojnie. To też rad.
Na hita jest, tak?
To jest e, na hita, ale niekiedy jest tak, że trzeba dwa razy strzelić, jeżeli trafiasz tam z jakiejś odległości, nie?
Na hita. O, okej. No to na...
No.
Ja pierdziel. <laughs> Już koniec?
<laughs> Rozpoczynamy zabawę, tak?
O, okej.
Okej, no to teraz tak.
Come on! O! Okej, okay, będzie, będzie.
Muszę zobaczyć, gdzie ty się respisz. Czy ty się respisz tam? Aha, tam, okej.
O! Oh my god, jak blisko! A!
Ty cwaniaku.
Okej.
<laughs>
Będzie, będzie, będzie. Nie, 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 za blisko już jest.
<laughs> To tak.
Gdzie ty jesteś?
O, tutaj są takie różne miejsca strategiczne, na przykład e, jakieś groty czy coś i warto to wykorzystywać na przykład, nie?
Aha. Mhm.
Jakieś małe okienka ciasne czy coś w tym stylu.
Uuu. A!
Gdzieś na przykład stamtąd.
No widzę. A!
O, nice.
Nie!
<laughs> Em, Właśnie, widzisz, masz e, emeraldy, no nie?
To jest nie fair.
Emeraldy e, symbolizują, ile życia aktualnie ci zostało, czyli na przykład jeżeli masz ich teraz sześć, to znaczy, że masz sześć żyć.
Okej. Jest!
Ja na przykład będę ich mieć teraz siedem, <laughs> tych emeraldów.
Nah. A! O, myślałem, że na hita i koniec kompletnie.
I zabijać.
Okej, czekaj.
Nie, nie, tutaj walczy się ogólnie...
A, no to mamy na życia. A, no to kto pierwszy wygra w takim razie to.
Tak, tak. Dokładnie. O nie, what the...
Jest! Będzie!
Nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. <laughs>
Pamiętam kiedyś, kiedyś miałem lepszy strzał. Specjalnie na maksa, masakrze, jak była ta walka epicka.
No, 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 trenowałeś, tak?
No jakoś tam mi się udawało. Wlas! Wlas! Nie będziesz.
Spokojnie, ja sobie znajdę jakieś miejsce. Ja cię tam pod...
Mhm, ty znajdziesz.
ja cię tam zastrzelę, spokojnie.
Spróbujesz, spróbujesz.
<laughs>
Gdzie tyś? O, widzę cię.
Gdzie tu by... O, właśnie, mam fajne miejsce.
<gasps>
Mam fajne miejsce, żeby cię...
Come on, come on, come on, come on, come on! Uuuu!
<laughs> Było blisko.
O, come on! Tak, o nie, ty tam jesteś na górze! A ja kompletnie gdzieś indziej patrzyłem.
Aha, aha.
Oh my god. Okej, trafię cię. Nie masz szansy.
O kurczę.
Jest!
Jak widzę tą strzałę...
Uuu. No! Czekaj, stąd będziemy jeszcze. O nie. Będzie, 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 będzie. No!
Ło, prawie stary, ale blisko było.
Kurde, jak blisko!
Ale to zajebiście wygląda, jak te strzały tak lecą.
O, nie trafiłem cię, co to ma być?
Nie, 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 prawie. O kurczę, teraz... Ja bym trochę później wyskoczył.
O, o,
Twardo.
a! Będzie! That's the one! Było? O nie.
Nie, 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 ale...
O, o nie!
Jest! Ale hit, ale snajpa. <laughs> Ile masz emeraldów? Masz chyba sześć, nie?
Mam pięć tylko.
Pięć tylko.
Pięć tylko, no. Nie! What the fuck? To nieuczciwe. A! Nie!
Nie!
Nie! Yes!
Ale fart, ale jest jaka lawa.
Yes! Yes!
<laughs> Czemu ja tak strzeliłem?
Oh my god, yes.
Teraz możesz sobie zająć jakieś te miejsca strategiczne, bo to naprawdę jest warte, nie?
Come on!
Jak ogólnie mapa jest na czterech, tak więc jeżeli...
A, no jeżeli chcecie grać, no, można.
Nie? Tak, jeżeli widzowie chcą pograć w czterech, to tak się gra najlepiej, nie?
Mm.
Bo jednak można, wiesz, no, jakieś sojusze i tak dalej, to jest fajne, nie?
No wtedy jest przeepicko. <laughs>
Gdzie ty jesteś? Czemu ja cię nie widzę?
Okej. Czemu ja, ja ciebie też nie widzę? Może jesteśmy w tym samym miejscu. <gasps> Widzę cię.
Widzisz mnie? O kurczę.
Co?
Uch.
Okej, <laughs> ktoś już strzela.
To same miejsce, to same miejsce, no.
A tam jesteś!
O, walka na odległość, come on! Będzie.
A walka na długo jest najbardziej zajebista.
Ja nawet nie wiem, czy moje... <laughs> Nawet nie wiem, czy moje strzały blisko. Fuck this shit. Ninja style. Pam, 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 pam. Nie, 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 nie! Oh. Okay, go! Dun, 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 dun.
O.
Ała!
<laughs> O.
Nie! O ja jakim cudem to ominąłem, nie wiem. O fuck, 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 fuck!
Ale nie!
Yes! <laughs>
Ładnie, ładnie, ładnie.
Wiedziałem, że będzie.
Myślałem, że nie ten, że nie zrobisz tego w ten sposób. A tak, tak ci nawet ładnie ci idzie, ładnie.
No, wiesz co jest?
Możesz wygrać. Pamiętasz, jak żeśmy grali tego Chica?
No, chickensy, było, było równo.
Tak. No.
Prawie przez sam koniec.
Wyrównany ten, wyrównany skill jest.
Uuu. Teraz ty tam jesteś.
Tak?
Odmiana roli. O kurde, masz dobry strzał. Jakbym był tam, to byś mnie trafił. Nie, a nie!
Jest, jest, snajpa.
Nie! O, dobry, dobry. Zostały mi te trzy emeraldy.
Ja taki zielony oko. Czekaj, gdzie ty jesteś? A, tam jesteś, okej.
Kurde. Gdzie ty jesteś? Boję się. O fuck, fuck, fuck! Uciekamy.
Teorety- teoretycznie już nie żyjesz.
Co? Nie! Nie, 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 ty tam jesteś. Co?
<laughs> Nie, to jest nie fair, bo to jest lodowa kraina, to jest pingwiny.
Oh. Oh my god! Myślałem, że cię trafię.
<laughs>
To by było epicko. Taki strzał był. O, fuck!
Ładnie. Ty jesteś taki cwany, to jest, to jest dobre na tej mapie.
<laughs> Trudno po tym lodzie skakać właśnie. O kurde.
No, no.
Nie! Nie! <laughs> King!
Nie!
King! What the fuck?
Nie, jaki fart!
Oh my god!
Jak to możliwe? Wow.
Jakim cudem? O lol.
Oh my god.
Nie wiem, jak to przeżyłem, stary. Ile masz emeraldów?
Eee, cztery, a ty?
Trzy! Oh my god.
Trzy.
Bliska walka.
Bliska walka, no, możesz wygrać.
Kurde. Ciekawe kto, ciekawe kto wygra, serio.
Mi się wydaje, że ty wygrasz. Tak samo było na tym Chick Magnet.
No, ty chickensie.
Ja pierwszą rundę wygrałem taką przewagą, a potem mnie pokonałeś, nie?
Powinieneś wygrać, masz lepszy strzał. O fuck! O nie, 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 nie.
O! Taki snajper. O nie!
Nie, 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 nie! Trafiłem cię? Yes!
Ile jest?
Yes!
Y, trzy do dwóch, tak?
Trzy do dwóch, oh my god. Oh my god, jest bliska walka, ludzie, kurde.
To muszę pomyśleć, jakby tutaj strategicznie to ogarnąć.
Ała! Strategicznie. Mhm. Widzę właśnie twoją strategię.
Widzisz moją strategię?
Ewa?
Okej.
Ewa, Ewa. Ewa, nie wiem, coś tu kombinujesz. Oh god.
Zobacz to, gotowy jesteś? Chyba nie jesteś gotowy na to. What?
<laughs> Trafiłem cię na fart.
What? Co? Jakim cudem?
Nie wiem, jakoś, bo ogólnie w Minecrafcie jest taki bug, że jak strzelasz, e, choć troszeczkę wystajesz, no nie?
O,
I strzelisz lekko w lewo od twojego miejsca, to i tak trafisz, nie?
o no tak, faktycznie. O, cwaniaku. Lol, ostatni emerald, nie mogę. Nie. Nie!
Byle trafić.
Nie, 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 nie.
Tylko byle tylko trafić.
Bierzemy pozycję, bierzemy pozycję. O kurde.
Okej, tam idziesz.
Oh my god! O kurde. <laughs> Nie.
Teraz tam idziesz, tak? Cwaniaku. Chodź tutaj. O, o, o.
Nie, o, nie trafiłem cię?
Nie, nie, nie.
O kurde, myślałem, że cię trafiłem, the fuck.
Dobra, teraz taka totalna ofensywa, totalna ofensywa.
Oh my god. No! No! O! Gin! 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 Stąd tutaj! O fuck, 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 fuck!
<laughs> Nie, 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 nie. O, what the fuck, ale fart.
Jest!
dwa jeden jest, tak? dwa do jednego.
Jest!
Okej, jeszcze masz jeden emerald, ja mam jeszcze dwa.
Oh my god. Oh my god.
No, jeszcze masz szansę i tu bardzo...
Czuję, że będzie...
O Jezus! Na to...
<laughs> Oh my god, blisko.
I...
No!
Nie. <laughs>
Nie!
Joda za mecz.
Gratuluję, gratuluję.
Ja to No to jest tak, że w minigame'ach jest jeden jeden, no nie?
Gratuluję. Ostra walka. O. No, w minigame'ach w sumie to jest jeden jeden. Ja wygrałem ostatnio na, jak nie widzieliście na Deltiego kanał, był taki e, chicken, chicken, atak chickenów. Musieliśmy łapać chickeny. Możecie zawsze sprawdzić, to było, było bardzo, bardzo ten.
E, napięcie.
O, napięcie było właśnie.
Napięcie.
Tutaj też właśnie, ale jakby było na jeden jeden, to by jeszcze było naprawdę.
Tak, tutaj też było napięcie, no. Tak, mapa ogólnie należy do spoko i wydaje mi się, że jeszcze te dwie, te dwie arenki potem sprawdzimy, nie? W jakimś następnych odcinkach najwyżej.
No, oczywiście. W następnym odcinku sprawdzimy jakiś, jakąś inną arenę i prawdopodobnie będzie u Deltiego następne. Um, a wtedy ostatnie, który, bo jest, są trzy tutaj, to będzie u mnie jeszcze raz, więc mam nadzieję, że wam się podobało. No i żegnamy się z wami na teraz.
Dzięki za obejrzenie. Zajebisty, zajebista arena, no nie?
No, zarąbista.
Film. I oczywiście ocena od zera do dziesięciu.
Zarąbista.
Jak ją oceniasz?
Ja? E, ja myślę, że... No dziesięć, stary, ta mapa jest zarąbista.
Ja daję, tej mapie dajemy dziesięć, potem ocenimy dwie kolejne i zrobimy średnią z tego, no nie?
Naprawdę. A, okej, a no to ta była dziesięć, ponieważ były fajne takie sk skryjów, kryjówki i tak dalej.
Tak. Tak, i fajnie wyglądało ogólnie.
No, zarąbiście. No, gratuluję bardzo.
No ja to też, stary.
<laughs> Gratuluję.
Świetna gra.
No.
No to cóż, dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się.
Dziękujemy. No to na razie. Cześć.
Hejo.